Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapraszam was na odpakowanie preorder packa na grę Watch Dogs dwa. Na początku powiem wam, że długo się zastanawiałem, czy nagrywać dla was ten film, czy to rzeczywiście jest preorder pack, ale moje wątpliwości rozwiała oczywiście gazetka z MediaMarktu, która mówi jasno i wyraźnie, że to jest preorder. Kup już dziś ekskluzywne metalowe opakowanie na grę, a jego cenę odliczysz przy zakupie gry Watch Dogs dwa dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to steelbook oczywiście. I mamy informację, że premiera Watch Dogs dwa jest piętnastego listopada na konsolę nowej generacji i dwudziestego dziewiątego listopada na P C-tach. Także moi drodzy, jak najbardziej jest to preorder pack i tak jak wam już mówiłem, jest on dostępny w MediaMarktach i zapewne też Saturnach i kosztuje oczywiście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to steelbook. Jest on w rozmiarze niestety G dwa, ubolewam z tego powodu, ale jeżeli widzieliście może u siebie w mieście takiego steelbooka w rozmiarze G jeden, to koniecznie dajcie znać, jestem ciekawy, czy w ogóle wyszły takie steelbooki w rozmiarze G jeden. G jeden to jest ten rozmiar normalnego pudełka D V D, natomiast ten jest rozmiarowo od pudełek na gry na konsolę nowej generacji, także tak to wszystko wygląda. I jeszcze słuchajcie, tutaj mamy informację, że jest również polybag. Co to jest polybag? Nie wiem, to jest chyba jakaś reklamówka, czy coś takiego. No nie wiem, w każdym razie tak to wszystko wygląda. Tutaj mamy ten steelbook, tak prezentuje się z przodu, tak prezentuje się z boku, mamy napis Watch Dogs dwa i tak wygląda z tyłu, mamy napis The Return of DedSec i powiem wam, że to, ta grafika przypomina mi strasznie FNAFa, nie wiem czemu. Okej, nie przedłużając, zacznijmy odpakowanie i zobaczmy, co jest w środku. I miejmy nadzieję, że ten polybag, czy co to tam jest, jest właśnie w środku. Oby. Zobaczymy. Ogólnie steelbook jest bardzo, bardzo leciutki. Okej, ale zanim jeszcze go sobie odpakujemy, to przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, o której miałem wam powiedzieć. Inna gra Ubisoftu, czyli Splinter Cell Blacklist, również miał swego czasu preorder pack właśnie w formie steelbooka. Także jeśli jeszcze nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam do nadrobienia zaległości. Unboxing jest jednym z pierwszych na moim kanale, także zapraszam do oglądania. A już teraz odpakujmy sobie tego steela i zobaczmy, czy ten polybag jest w środku. Wow. Aha, nie ma. Także cudownie, taki oto steelbook. To jest chyba, nie wiem, czy to jest logo Ubisoftu, czy coś związane z Watch Dogsem, ale w każdym razie mamy oczywiście miejsce na płyty z grą, na instrukcję i tak ten steelbook wygląda. Powiem wam, że co to ma być? Gdzie jest ten polybag i w ogóle co to jest? Może ja to źle rozkminiłem, nie wiem. Jeżeli wiecie, co to jest ten polybag, to koniecznie napiszcie w komentarzu, a jeśli chodzi o ten preorder pack, to tyle. Także moi drodzy, to tyle jeżeli chodzi o ten unboxing. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało, napiszcie, czy wiecie, co to jest ten polybag i w ogóle, bo jestem bardzo ciekaw. Napiszcie również, co sądzicie o grze Watch Dogs dwa, czy graliście w pierwszą część, czy macie zamiar kupić drugą część i czy widzieliście takiego steelbooka u siebie w mieście.
I najważniejsze, czy był on w rozmiarze G jeden. Także nie przedłużając, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!